Siemanko widzowie, z tej strony Wtajemniczony Gość. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guys oczywiście. O ile go mam. O, mam. <laughs> No więc gramy. Jak widzicie, zaraz wam się wyświetli to, ale no nie wiem, czy się wyświetli do końca, ale mam skin coś specjalnego, Golden Jimmy, można go zdobyć w wydarzeniach. Przepraszam, mylę się ciągle. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guys. Okej, zaraz zobaczymy. A, to, no to właśnie na tej olimpiadzie Mr. Beast zdobyłem. Więc klikamy dostosuj. A, okej, ja mam lagi, więc to nic dziwnego. Przepraszam za takie lagi. No, nie wiem, nie wiem. No, widzicie, mam Golden Jimmy. Szkoda, że emotek nie mam w sumie. Okej, więc zagramy sobie na pierwszą gierkę. Nie, no dobra, no dobra, może w olimpiadę. Więc gramy. Widzimy się, gdy mi się załaduje mapkę, ok? O, przepraszam, bo coś tu się stało. Nie wiem. Nie wiem jak to, ale Crab Sliding to jest moja naj... Nie lubię tej mapy po prostu. Ciągle na niej przegrywam. To mi się nie podoba. Może zostawcie na początku suba i lajka pod tym filmem. No i jak widzieliście, przepraszam za tamte niedogodności, jeśli widzieliście ten film z Minecraftem. Ja nagrywam po dwa filmy dziennie. Minecraft i Stumble Guys. Chodzi o to, że jeden Stumble Guys, a drugi Minecraft. O tak o. No więc no, laguje mi. Ciągle mi laguje, no. No co jest?
Mam straszne lagi. A Boże. No właśnie. No to odpadnę se. No to odpadnę. Może właśnie o to mi chodzi, żeby ci twórcy gry naprawili te błędy i mój internet. O Boże, nareszcie działa. No. Nie, ja tego nie przejdę. No dobrze, nie przejdę sobie. Halo. No i co? Dobra. Lepiej już może koniec z tymi żartami. Znam kogoś, kto no takie żarty jakby lubi ze mnie robić żarty. No, no to proszę, odpadłem. Boże. Widzimy się, jak mi kolejną mapkę załaduje, ok? Widzowie, no to widzimy się. Okej, widzowie, odpadłem. Wcześniej zapomniałam o tym, no i... Aj, wyszło głupio. Okej. Więc teraz może sobie zagramy... Dlaczego reklamy mam? Okej, przepraszam za tą reklamę. Coś tu... No i nie wyszło. A dobra. Trudno. A, no jest za darmo. Okej, kręci. No to super, trzy żetony. No chociaż coś. Lepiej już coś niż nic. A może zrobię sobie żeton bestii. Okej, widzowie, kręcimy. Czy to na serio jest? O. No to okej, to może być. Może zakręcimy sobie kołem bestii. No to trafimy coś ciekawego. I... O, legendarny. No i to w sumie nie jest tak źle. No i <laughs> po prostu super. Ale tutaj są w sumie... A, miałem 85 gemów. A, no to dobra. Też wpisujcie kod ABRA.
Ja oglądam Abra akurat. No więc wspierajcie go tutaj, wesprzyj twórcę. To może przypnę wam komentarz, gdy napiszecie, no Abra jest spoko. A jeszcze jedno pytanko, widzowie. Czy wiecie, co to jest to w ogóle zdobądź darmowe klejnoty? Bo ja nie wiem. Napiszcie mi w komentarzu, ok? Ok, więc przechodzimy do kolejnej gierki. Tym razem spróbujemy zagrać na takiej gierce. Okej, wybierzemy. Czy ja mam ten dostęp od twórcy? Co to jest NFL Scramble? Okej. Bo pozmieniali trochę nazwy. A, nie miałem tego dostępu. Kurczę. Ale dobra, wybierzemy sobie NFL Scramble, bo nie wiem w ogóle, co to jest. Tego nie było. Dobra, Block Dash. Oczywiście Block Dash i Block Dash Endless. Czyli Block Dash Nieskończoność. No dobra, gramy. Widzimy się, jak mi załaduje oczywiście mapeczkę. Okej, ładuje mi się. O. Ale dlaczego NFL Scramble? Zmienili nazwę Super Scramble. Ja tego jeszcze nie widziałem. What? No. <laughs> NFL. A, chyba zależy im na popularności. Stumble Guys, no to okej. No to wy zmieniliście taką fajną nazwę z Super Scramble na NFL Scramble. O, a to trochę było dziwne. Hop, hop. No tutaj się nie da. Hop. Hop, hop, hop. Jak wy widzicie, to ja gram na telefonie. Na telefonie mi jest spoko grać. O, chyba nie przejdę. A. No proszę was. Dobra, wychodzę. O Boże. Ups, reklama. Okej. <laughs> Czasem mi się reklamy wyświetlają, nie wiem dlaczego.
Kręcimy sobie żetony bestii. Muszę zrobić cięcie tutaj. Okej, 3, 4, hop. Ups. Okej, widzowie, jestem już. Nie wiem, dlaczego mi te reklamy się wyświetlają. Podobno miały się nie wyświetlać. O, 50. Jest. 55 mam obecnie. No tak, 55. To może wykręcimy jeszcze to. Dobra, nie będzie. Koło dolców bestii. Uwaga, co będzie, co będzie, please. Jest. No, spoko. Wyszło. Ale specjalne koło bestii, no please. Dlaczego ja tego nie mogę? Dobra. Zobaczę, co mam w misjach, czy może ukończę ten jeden bestio dolar. Bestio żeton. Żeton bestii. Okej. Dziękuję wam za oglądanie, widzowie. W tym odcinku jakby poszło sprawnie. Dziękuję, no, że byliście. No, do widzenia.